Siemanko, siemanko, w niedzielę. Ja dopiero wstałem. Wczoraj troszeczkę sobie tam zakropiłem co nieco, <laughs> jak wróciłem z trasy, ale chcę wam kogoś przedstawić. Kogoś bardzo groźnego i takiego naprawdę, no, że aż strach się bać normalnie. Przedstawię wam tutaj kogoś, odwrócę kamerę. O! To jest nasza Astrusia. Piękna. Ona sobie leży teraz, bo mamy problem. Mieliśmy jechać na Mazury, ale niestety, no nie pojechaliśmy, bo Astrusia jest chora. Jest bardzo chora. Przyjęła już trzy kroplówki. W tej chwili przyjmuje antybiotyk, ale tak widzimy, że <clears throat> jakoś nie bardzo jest poprawa i prawdopodobnie jutro, czyli w poniedziałek lub we wtorek, trzeba będzie pojechać z nią do lekarza, bo stwierdzono, że to jest jakieś takie zakażenie odkleszczowe, nie? Miała badaną krew i wyszło we krwi, że yy, jakieś odkleszczowe zapalenie, w krwinkach krwi ma jakiś wirus czy coś tam, czy bakterie. No i mamy problem, się martwimy strasznie o nią, bo jakby po kroplówkach to było lepiej. Zachowywała się już tak w miarę dobrze, normalnie, ale teraz już dwa dni kroplówki nie ma, tylko ma antybiotyk doustnie i, i widzimy, że jest e, pogorszenie. Także strasznie się o nią martwimy, bo ona jest taka słodka i taka mądra. E, no ale widać, że po prostu jest bardzo, bardzo, bardzo słaba. Ja tutaj, o, już filmik dla Was się składa, kolejny. No i cóż, niedziela, poranek, gorąco jest jak zwykle, także tak to wygląda. Chciałem Wam właśnie przedstawić naszego członka rodziny, ale jeszcze mamy jednego takiego puchatka. Tylko ten puchatek jest już seniorem i jest na dworzu w tej chwili. Ale tamten to jest, kurde, taki dziadek, to tak jakby na ludzki wiek to ma siedemdziesiąt lat, ale jest taki żwawy, że nie jeden młody za nim nie nadąży. Nie wiem, czy on jest. Może bym wyszedł, go pokazał. Kurczę, właśnie. Zaraz. Może, może uda mi się go pokazać. Odwrócę kamerę.
Jest on tu. Chodzę na taras. Mukulcio jesteś? Przedstaw się. Zobacz. Zobacz. Widzowie chcą ciebie zobaczyć. O, to mamy takiego puchatka drugiego jeszcze. Ten puchatek. Czekajcie, bo on tu mi ucieka, on tu się do mnie pcha, ja nie mogę go... O, pokaż się. Mukulcio. Ma na imię Mukulcio. I to jest taki dziadzio, siedemdziesięcioletni można powiedzieć, nie? siedemdziesięcioletni dziadek, ale jest bardzo żwawy. Jest taki żywy, skoczny, że normalnie szok. Także życzę każdemu takiego zdrowia, jak on ma w tym wieku. Nasz seniorek. No, Mukulcio, przedstaw się. O, i przyszła, i przyszła Astrusia do niego. Oni bardzo się lubią razem. Bardzo, bardzo. Przyszła Astereczka. Astereczka jest chora, Mukulcio, wiesz? No, oni się bardzo razem lubią. No, także. No i ona też ma taką główkę do dołu spuszczoną i no strasznie się widać, że się źle czuje. No. A, a ja tu wczoraj o sobie, ja sobie tutaj troszeczkę wczoraj popijałem. Tam jest basenik. Może dzisiaj wskoczę tam do niego, bo jest bardzo gorąco. O, Astereczka sobie właśnie poszła. Poszła sobie Astrusia. No, tak, Mukulcio? Przedstaw się widzom. Powiedz dzień dobry. Powiedz dzień dobry. No. Ach, także chciałem wam po prostu pokazać moich, yy, moje zwierzaki, domowników. Także taki krótki filmik. Pozdrawiam was w ten niedzielny poranek. Sylwobos się odmeldowuje. Hej!